Podjęcie uchwały w sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum gminnego w sprawie likwidacji Straży Miejskiej. Czy do tej uchwały są jakieś uwagi, pytania? Czy jest wnioskodawca na sali? Nie widzę. Przedstawiciel wnioskodawcy? Również nie. Proszę Państwa, uchwała ta zostanie przegłosowana po zapoznaniu się z opinią doraźnej komisji do sprawdzenia prawidłowości złożonego wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej. I czy pan przewodniczący zabierze głos w tej sprawie, czy jeżeli nie, to tylko przeczytamy uzasadnienie. Dziękuję. Uzasadnienie do tej uchwały, o której przed chwileczką mówiłem. Zgodnie z artykułem 18 ustawy z dnia 15 września 2000 roku o referendum lokalnym z 2013 roku, pozycja 706 z późniejszymi zmianami, organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego podejmuje uchwałę w sprawie przeprowadzenia referendum lub uchwałę o odrzuceniu wniosku mieszkańców nie później niż w ciągu 30 dni od dnia przekazania wniosku organowi określonemu w artykule 12 ust. 1. Doraźna komisja powołana uchwałą Rady Miejskiej w Tczewie z dnia 24 września 2015 roku do sprawdzenia poprawności wniosku o przeprowadzenie referendum gminnego w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Tczewie stwierdziła, że z 10% uprawnionych do głosowania mieszkańców gminy miejskiej Tczew, to jest 4622 osób, zebrano łącznie 773 podpisy, z czego 171 zawierało błędy, takie jak brak podpisu, błędnie wpisany PESEL, nazwisko oraz podpis złożony przez osobę nieuprawnioną. W związku z powyższym doraźna komisja stwierdza, iż wniosek o przeprowadzenie referendum nie spełnia wymogów powyższej ustawy, ponieważ zawiera uchybienia, których nie można usunąć. Powyższe stanowi podstawę do podjęcia niniejszej uchwały. Czy do tej uchwały są jakieś uwagi, pytania? Nie widzę, przechodzimy do głosowania.
Uchwała Rady Miejskiej w sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum gminnego w sprawie likwidacji Straży Miejskiej. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 18 w związku z artykułem 4 punkt 1 oraz artykułu 16 ust. 5 ustawy z dnia 15 września 2000 roku o referendum lokalnym, po zapoznaniu się z opinią doraźnej komisji do sprawdzenia prawidłowości złożonego wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej, Rada Miejska w Tczewie uchwala co następuje. Odrzuca się wniosek o przeprowadzenie referendum gminnego w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Tczewie złożony przez pełnomocnika inicjatora referendum dnia 15 września 2015 roku w związku z niespełnieniem wymogu złożenia podpisów pod wnioskiem przez 10% uprawnionych do głosowania mieszkańców gminy. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tczewa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z koleżanek i kolegów jest za przyjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę oraz przycisk za. Dziękuję. W obecności 19 radnych uchwała ta została przyjęta, czyli wniosek w sprawie referendum został odrzucony. Dziękuję Państwu za głosowanie.